I lecimy, lecimy. Najwyżej tutaj kilka y, pojedynków zobaczycie <clears throat> tym paladynem, tak? Chcę przy okazji tutaj dokończyć zadanie, y, które jest do wykonania.
Będę walczyć z honorem.
No dobrze, zosta- zostawię to chyba wszystko, co jest. <clears throat> Nie ma tego smoka, tak? Nie ma. <laughs> No ale zostawimy, co jest. Może dzisiaj nie jest dla niego dzień <laughs> do wygrywania. <laughs> Ale przyjdzie dzień, że tutaj będzie siekał, robił furorę. <laughs>
Pancerz sprzedam, niewielkie ślady
Dobra, mamy za jeden, zagrywamy za jeden. Dajemy tutaj do pancerza i sobie, i przeciwnikowi, tak?
Na tym świecie wciąż jest tyle niewykorzystanej mocy.
Co to możemy zrobić? Jakiś rekruta tylko przyzwać. Rekruta tylko.
Psujesz, to kupuję.
Zmniejszymy mu ten pancerz, który daliśmy. On się, niech on się skupi nad, nad tymi, tak? <clears throat> Moc specjalna kosztuje zero, tak? Dwa obrażeń zada, dobierze kartę.
Muszę się pospieszyć.
No, pięknie, pięknie tutaj. Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Zagrajmy, no. Mamy za, tylko za trzy, więc musimy, musimy coś zagrać. Chociaż jednego z nich wyeliminujemy. Znowu dobierze kartę.
Zastawił się prowokacją. No dobrze. O, mamy w końcu, mamy. Dobra. <clears throat> Może jeszcze zdążymy coś pograć. <laughs> Może jeszcze nam się uda coś pograć.
Jesteś zbędnym ciężarem.
I zryw, i zryw, tak. I karty dopiero. <clears throat>
Pomożesz strudzonemu wędrowcowi?
Zdławić ich magię!
Mm.
Lubię, jak cię boli.
I poleci. I poleciał. No dobrze. Utrudnimy troszeczkę tutaj chociaż prowokacją jakąś. Troszkę utrudniliśmy. Ale na ile? Ale na ile?
Nie marnuj dobrego jedzenia.
Ajajajajaj, tu musimy dać zryw. Ale zagrajmy tutaj murloków może.
Dobra. No to na tego dziewięć musimy jechać, tak? Tutaj polećmy na tego. Tutaj na tego. I tu. No dobrze, polećmy tutaj. Raz i dwa. Wyczyściliśmy stół, tak? Ma do pokonania tutaj dwie prowokacje. No i dziesięć kryształów many.
Jesteś zbędnym ciężarem. Jesteś zbędnym ciężarem. Lubię, jak cię boli.
No i leci. Okej, okej. Nam to pasuje, nam to pasuje. Tutaj polećmy sobie tym. Polećmy sobie tym, żeby dużo nas nie kosztowało. O, widzimy, że <clears throat> przeciwnik się poddał, tak? Poddał. No mamy zwycięstwo, tak? Tak jak mówiłem. Nie odpuszczamy, nie odpuszczamy. No i jeszcze zostało, no, mamy z trzydziestu osiemnaście zagranych. No troszkę to potrwa, troszkę potrwa.